Ma pingwin. Nasz serniczku kochany. No ja właśnie chcę zobaczyć z wami. Poczekam jeszcze chwilę, aż się w miarę ludzi zbierze i... No wczoraj mówiłem na streamie, że może sobie zareaguję, jak zdążę. I przyszedłem z roboty, zjadłem i tak wyczekiwałem, czy o piętnastej coś się pojawi, no i się pojawiło, więc... No wczoraj. Byłeś na streamie? Krysia pozdrawia? To ja też pozdrowiam też ode mnie. Ja tylko i tak zrobię reakcję, chwilę pogadamy i spadam, bo jeszcze idę na dwie godziny do pracy, a potem będę oglądał mecz. <laughs> Dobra, moi kochani, siema, siema. Um, mam tu już ten trailer ogarnięty. Zaraz sobie go odtworzymy. Um, ale czekajcie, bo ja muszę zrobić jeszcze jedną rzecz. A mianowicie, bo ja was nie widzę. Więc co mi się tu... Spoilery idą niepotrzebne. Um, robimy tak. Zrobimy tak. Tu zrobimy tak. Tu zrobimy tak. Tu zrobimy tak. Teraz je widzimy? No nasi grają.
Mam nadzieję, że za ten trailer... Jezus Maria. Nasi grają z Walią.
Sernik wpłacił pięć złotych, masz na pryncypałki.
Dzięki. <laughs> Na pryncypałki zawsze spoko. Um. Nasi grają z Walią, bo dzisiaj jest ten. Ja mam nadzieję, że nie ten... Nie no. Co ty, od Bale'a? W życiu. Lewy mu pokażę. Ja mam nadzieję, że copyrightów nie dostanę za to, za ten trailer. Mam szczerą nadzieję i mam nadzieję, że się nie pomylę. Dobra, bo podejrzewam, że więcej chyba ludzi nie będzie na tym streamku, więc obejrzyjmy sobie, a potem zrobimy jakiś krótki komentarz. Ale chyba nauczyli się po, yy, po Legends Arceus. Dwóch profesorów? Ej, ale grafa, powiem wam, top. Czemu dostanę Sacz? Nowy pok pokazany, elektryczny, chyba. Okej. Trzech bohaterów, czyli pewnie będą friendly, friendly rivals znowu, nie? O, nowy jakiś znowu pok. Podejrzewam, że to będzie trawiasty. Ale zajebisty leczok. Pokemon świnia. Takiego Pokemona świni to my potrzebujemy. Chotl, okej. Zimowy krajobraz. Wymiany. Venonat. Gengar. No to już mamy gdzieś tam jakieś spojrzenie, jakie Pokemony są, nie?
Zaraz wam powiem, dlaczego uważam, że się nauczyli po Legends Arceus. Oho, to chyba są legendy. No, powiem wam, fajnie to wygląda. Takie Pokemony jaszczury trochę. Yy... Dobra, na gorąco jakieś... Nie wiem, czy tam coś jeszcze leci, czy nie. Jeszcze coś tam jest. Dobra, to obejrzyjmy to do końca. A, tylko leciał Pokeball. Dobra, Judasza to my może nie będziemy oglądać. Um... Ogólnie tak, moje pierwsze wrażenie takie na świeżo. Yy, to grafa póki co top. Jeżeli tak będzie to wyglądało w wersji finalnej, to ja już jestem zajarany tematem. Ym, szkoda, że nie przedstawili takich basicowych rzeczy jak nazwa regionu. No chociaż tyle, że wiemy, że jak profesor się nazywa, znaczy profesorowie, bo w sumie dwóch profesorów jest, no to wychodzi. Sudo i Turo, czy to jakoś tak się nazywają. Um, kilka nowych poków zostało przedstawionych, um, takich basicowych, podejrzewam, że no ten, ta jedna sadzonka, no nie było pokazane jak się nazywa, ale to na pewno jest trujący, znaczy to jest trawiasty. Ten jeden y, pierwszy, co był pod, pokazany, to wydaje mi się, że to będzie elektryczny jakiś Pokemon. I Lechonk, spodziewam się, że to będzie normalny. Coś jak Zangoose, Linoon, jak ten, to będzie coś w tym stylu. To jest dzika świnia. <laughs> Dziki guziec, dzika świnia z Afryki. W każdym razie, póki co jestem zajarany. Ja w ogóle się zawsze jaram takimi trailerami. E, niemniej jednak... E, nie no, na, na ewolucję to jest za wcześnie, wegan. Za wcześnie. To tak ci powiem, może za dwa miesiące coś więcej rzucą. E, no i nie ma basic ptaka pokazanego, to też Maxu fajnie to uchwycił. E, a z tym paskiem H P to nawet nie zwróciłem uwagi, bym musiał sobie jeszcze raz obejrzeć i, i zobaczyć. E, to, że to jest Hiszpania, to już chyba raczej wszyscy wiedzą i wydaje mi się, że ten trailer trochę nawet to potwierdził.
Bo to tak nawet krajobrazy wydają mi się bardziej hiszpańskie. Aczkolwiek ten zimowy teren, no to chyba raczej Pireneje, to by chyba w tym. No ale dobra, mało ważne. Coś jeszcze miałem powiedzieć. A, że się nauczyli po Legends Arceus, bo mm, jak zostali zgrillowani o, po tych pierwszych trailerach właśnie Legends Arceus, że tam był, e, były te klat, to klatkowanie i w ogóle, to ludzie ich zgrillowali, a tam, a teraz zauważcie, że na dole jest napis, że mm, to nie jest jeszcze wersja finalna, że to, że obraz może się zmienić w ostatecznej formie, nie? E, o to mi bardziej chodzi z tym, że, że się nauczyli. Mm. No zobaczymy, Maxu, zobaczymy, jak to wyjdzie. Ehm, póki co ja jestem zajarany. Ma, mam nadzieję, że w miarę możliwości jak najszybciej jeszcze otrzymamy em, jakieś informacje na ten temat. No i tylko pozostaje nam czekać do listopada. No ja się jaram fest. Fest się jaram. Już planuję i zastanawiam się, czy to ograć na odcinkach, czy ograć e, na live'ie. Ale no niemniej jednak fajna sprawa. Dobra, kochani, bo jest piętnaście po. A ja na szesnastą idę do kolejnej pracy. Um, surprise, surprise trade fajnie by było, bo jeżeli miałbym, jeżeli miałbym to ogrywać na odcinkach, to właśnie myślę o, nad wróceniem do tego formatu, jak surprise, yy, surprise lock to było nazwane. To było dosyć ciekawe przeżycie właśnie w Swordach i wydaje mi się, że no jeszcze nie wiem, jakie mają typy. Wydaje mi się, że um, ta ze Scarlet, czyli ta taka pomarańczowa bardziej, to będzie coś ognistego, tak mi się widzi. Aczkolwiek mogę się mylić. I aczkolwiek obie są zajebiste. Ja jeszcze nie mam swojego favorita. Obie wydają mi się zajebiste. W ogóle fakt, że to jest wzorowane na takich jaszczurach, to już w ogóle mnie o, nakręca. Fajna sprawa. Naprawdę bardzo fajna sprawa. Cieszę się i jaram. Nie wiem, kto ma jutro Quest of the Day. Nie patrzyłem w grafik. <laughs> Dobrze, kochani. Mm, ja będę leciał. Trzymajcie się. Do zobaczyska jeszcze nie wiem kiedy. Yy, w tym tygodniu, może w czwartek, może w piątek odpalimy jakiegoś streamka, zobaczymy. Ale na pewno dzisiaj był odcinek. Yy, kolejny będzie z Fire Ash, będzie w yy, piątek i w sobotę normalnie planuję też brylianty. Także tak to wygląda. Dobrze, kochani, trzymajcie się. Naura.